Ogromne ognisko, występy lokalnych artystów, wianki gotowe do puszczania na wodę i tłumy gości. Tak wyglądała Noc Świętojańska, którą kolejny już raz zorganizowało Stowarzyszenie LYSKOR. Tak jak w latach poprzednich, również i tym razem impreza odbyła się w gospodarstwie państwa Białeckich w Pstrążnej. A czym tak dokładnie jest Noc Świętojańska, to wyjaśnia Helena Serafin, prezes Stowarzyszenia LYSKOR.
Jest to stara słowiańska tradycja, którą kultywowali nasi przodkowie przez szereg lat. Przez wiele lat była zapomniana, ludzie zapomnieli, że coś takiego było, albo ewentualnie wyrywkowo kontynuowali.
Chęć poznania tradycji i obrzędów związanych z obchodami Świętojańskiej Nocy przyciągnęła do Pstrążnej sporo gości. Wśród nich był między innymi Damian Mrowiec, starosta powiatu rybnickiego.
Bawię się bardzo dobrze, bo lubię i pośpiewać, i spotykam tutaj znajomych, których nie widziałem wiele lat i także wymieniamy się, że tak powiem, swoimi poglądami, mówimy o swoich rodzinach, także jest bardzo sympatycznie.
Sympatycznie było również ze względu na Utopka, który prowadził całą imprezę i zachęcał wszystkich przybyłych do dobrej zabawy.
Dzisiejszej nocy, tej pięknej, baśniowej, magicznej nocy, no, muszę tutaj poprowadzić wszystkich przez tą noc, do, aż do tej kulminacji, do szukania tego kwiatu paproci, tak aby jakoś ta magia trwała. No to myślę, że taka postać jak, jak ja, czyli Utopek, to jest jak najbardziej na miejscu.
Szukanie kwiatu paproci było oczywiście najważniejszą częścią Nocy Świętojańskiej, choć nie jedyną. Wcześniej miały miejsce inne tradycyjne zwyczaje, jak palenie ziół, taniec wokół ogniska, przygotowywanie wianków oraz puszczanie ich na wodzie.
W tej chwili Noc Świętojańska w takich dużych miastach to już jest taka impreza, która polega na y, organizowaniu koncertów i tak naprawdę ma bardzo niewiele wspólnego z tą tradycją, z tym, co było kiedyś, jak się jak obchodzono tą noc. Także my tutaj staramy się to wiernie odtwarzać.
Co godne zauważenia, gośćmi tradycyjnej Nocy Świętojańskiej były nie tylko osoby starsze. Ciekawość przyciągnęła do Pstrążnej także sporo młodzieży.
Przyszłam tutaj z ciekawości, ponieważ nigdy nie byłam jeszcze na takim, na takim święcie i chciałam się przekonać, jak to naprawdę jest na Nocy Świętojańskiej.
I to był właśnie główny cel, jaki przyświecał organizatorom Świętojańskiej Nocy. Ocalenie od zapomnienia starych zwyczajów i przekazywanie ich młodszym pokoleniom. Dla takich idei warto się postarać.
Warto dlatego, żebyśmy nie zapomnieli. I częściowo zapomnieliśmy, ale my ze starych książek, opowieści czy spotkań z ludźmi starszymi po prostu pewne rzeczy spisujemy i przekazujemy wam, młodym ludziom, którzy po nas nastąpią i będą kontynuować te zwyczaje, tradycje.
Ja myślę, że to jest tak, <clears throat> że ży- żyć należy swoją historią i tą historię trzeba znać, lubić i przekazywać kolejnym pokoleniom, a coraz mniej jest takich imprez i dlatego każda impreza, która przywołuje tradycję, nawiązuje do tego, skąd pochodzimy, dlaczego jesteśmy tacy, jacy jesteśmy, to jest wszystko ważne i trzeba to dzisiaj młodym ludziom prezentować.
Dodajmy, że cała impreza została uświetniona występami miejscowych artystów, wśród których prym wiodły zawsze znakomicie przygotowane panie z koła gospodyń wiejskich w Pstrążnej.